No dzień dobry właśnie. O, przyjechał rowerem 23 km zrobił. Ale ogółem miał chyba wypadek. Teraz na rowerze musi jeździć. I ma po prostu, miał uszkodzony kręgosłup i miał z nogami. Połamane miał nogi. Kurde, no widzicie, jakie wypadki są. No przyjechał specjalnie, mówi, musi rowerem jeździć. Pokazywał właśnie, że po prostu. Ale chcę powiedzieć, że już dekoder jest podłączony, tylko ogółem, jak to się mówi, Kanał Plus, ale ogółem sygnał niknie. Był na początek, a po prostu wyłączony był z prądu i znikł. To nie wiem dlaczego to tak. Ale przyszedł fachowiec, jak to się mówi. Podłączył. A musiałem zapłacić. Ale ogółem nie wiem czemu nie działa. Ale ogółem jest pogoda straszna. O, przyszła właśnie karta jedna, ja jeszcze czekam na drugą, bo NIP mam do jednej i do drugiej karty. Po prostu. Ale ogółem mogę wam powiedzieć, właśnie wybiera się do mnie kochana, moja kochana czarna szprycha. No chcę ogółem, a już nie będę mówił co i jak, przylecieć do mnie w lipcu. Nic nie będę zapeszał, jak to się mówi.
A czemu nie ma sygnału? To ja nie wiem. Nie wiem. Także telewizor chociaż poglądam. Ale ogółem dzwonił, to fachowiec przyjdzie zobaczyć co i jak. Bo pojechał do pracy dziś. No i ogółem zdjęcie ze mną zrobił na pamiątkę. Co mogę wam powiedzieć jeszcze? Kurde, zimny. Taki wiatr wieje. Właśnie wysłałem, też dzwoniłem do księgowego. Z biurem rozmawiałem, że wysłałem, ale jeszcze nie wiem, czy to wszystko. Co będzie brakowało, to ogółem nie wiem, czy za kwiecień był ZUS zapłacony. No nie, chyba był, bo nie patrzyłem, bo od razu wysłałem, bo już ogółem czas najwyższy, bo mam ogółem do 20 czy 21, żeby mógł po prostu, to widzicie, trzeba sposób, w jaki sposób trzeba to wszystko po prostu pilnować, ogarniać. A czemu to tak się ogółem dzieje? Dzieje się. To widzicie. Ale ogółem serdecznie pozdrawiam moją kochaną czarną szprychę.
Wreszcie przyjdzie ten dzień, że się spotkamy i ogółem będziemy razem. Właśnie. No, pytałem się o zdrowie, nie o zdrowie, całe to wszystko. To widzicie. Właśnie zobaczę. Dekoder. Kanał Plus. No ale ogólnie sygnału nie ma. Na samym początku był. Ale znikł. Ale bardzo dobrze odbiera. Teraz będę czekał na drugą kartę. Bo z dwoma listami, z dwoma kartami będę musiał jechać ogółem do banku. Oni muszą, bank musi potwierdzić.
Właśnie to. A jeszcze raz wspomnę właśnie, nawet tyle kilometrów, 23. Właśnie też mówił o tym, że Krzysztofa nowy lokator puszczał, gdzieś z terenu przyjechali odwiedzić całe to wszystko. Zdjęcie 200 zł, a ten to wypuszczę, jak jeszcze zapłacicie 100 zł. No to widzicie. <laughs> Kurde, śmiechu warte. Ale dobrze, niech sobie robię co chcą. Zobaczymy, jak to będzie ogółem długo to będzie trwało. No, wyszedłem właśnie rowerem, całe to, otworzyłem balkon. On przywitał się całe te, no i też zdjęcie zrobił. Tak, trzeba uważać na zdrowie, bo to ogółem do kalectwa to ogółem jest po prostu, sami widzicie, jakie są ogółem wypadki na świecie, co się ogółem dzieje na świecie. No właśnie. Ale busem dobrze się jedzie nawet. Nie drogo, 20 zł. No w jedną i drugą to 40. Ale była tam krótki film taki nagrałem, bo ogólnie nie chciałem, tylko pokazałem pizzę. Nie chciałem, żeby ta pizzernia miała jakieś ogółem, widzicie, ja normalnie macham. Po prostu jakieś problemy przeciw, że ogółem ja coś ogółem nagrałem, tylko po prostu chciałem nagrać, jaka ogółem pizza. Bardzo ładnie wyglądała i bardzo pyszna była. Właśnie. Ale ogółem No, kupiłem dwie zupki chińskie. Kupiłem parówki. No i ponad 10 zł zapłaciłem. To widzicie. Ale bym coś chciał zjeść. Może któryś z fanów mi po prostu coś by wysłał. Takiego ogółem pysznego. Znaczy pysznego. Ja nie chcę, żeby to mi kosztowało nie wiadomo ile, jak to się mówi. Bo dobre rzeczy, czy sucha kiełbasa, czy a jest po prostu zapakowane. No ta, ogółem, ta kobieta, ta fanka, już mi wcześniej, no wcześniej dwie mi paczki, co byłem w Niemczech, na Spelunie, to właśnie ta sama osoba może zmieniła telewizor, kupiła sobie po prostu nowszy, a swój przysłała dla mnie. Ale ogólnie na razie bardzo dobrze odbiera, ale ogółem teraz jest brak sygnału. No widzicie, jak to jest. No wyszedłem. Może przestanie ten ogółem wiatr. Bo bardzo ogółem zimny taki wiatr jest. Wieje. Właśnie. Zaraz na pewno już ubrania wyschły. Trzeba będzie wziąć z balkonu, żeby nie ogółem nie wywiało ich gdzieś. Dobra, będę kończył. No zjadłem, tylko nie nagrywałem zupkę chińską, a do tego ogółem parówki dwie pokroiłem i ogółem wczorajszego jeszcze kurczaka wziąłem całe te wszystko kawałkami i do zupy, żeby lepsza zupa była. No na razie.